Dzieje się coś wspaniałego. Wolontariusze, czyli ochotnicy na powierzchni pół hektara mają zamiar posadzić około 5000 sztuk sosny. W łatwym gruncie, bo to jest taki bardzo piaszczysta ziemia, łatwa praca, nie taka wysiłkowa jak w zeszłym roku. W zeszłym roku było sadzenie dęba, tak więc umęczyli się bardzo. W tym roku poprosili o coś łatwego, tak więc łatwiej się nie da.
Dlaczego sadzi się sosnę i dlaczego wycina się drzewa?
Kolejność, a faktycznie, dobre jest pytanie, co było pierwsze, kura czy jajko? <laughs> Wycina się drzewa, czyli robi się zręby, czyli odnawia się te drzewostany, z drzewostanu, który ma 100, 110, 120 lat, załóżmy sosnowego. Póki jest jeszcze pod względem gospodarczym do wykorzystania, czyli póki deska jest, z tego może być zdrowa, drewno jest zdrowe, a z takich surowców chcemy korzystać. Każdy chce mieć mebel z drewna zdrowego, nie dziurawego, a najlepiej jeszcze bezsęcznego. Ciężko zaspokoić potrzeby klientów. Staramy się. Tak więc, żeby się to pod względem gospodarczym nie zmarnowało, jest pozyskiwane, czyli ścinane i w to miejsce jest sadzony nowy las.
Ile osób bierze udział w dzisiejszym wydarzeniu?
Szanowna Pani redaktor, w dzisiejszym wydarzeniu bierze udział ponad 50 osób.
Czy wszyscy zgłaszali się sami, czy mieliście ograniczoną ilość osób, które mogą się zgłosić?
Jak zwykle, Pani redaktor, liczbę miejsc mieliśmy ograniczoną, zgłosiło się kilka razy więcej osób, natomiast ze względów i bezpieczeństwa, i tutaj instrukcji od nadleśnictwa musimy ograniczać tą liczbę.
Dlaczego Orlen bierze udział w takich akcjach sadzenia lasu?
Pani redaktor, ja myślę, że to już weszło w nasze DNA, w naszą krew. Jak pani wie, obszar ochrony środowiska od wielu lat angażuje się w różne akcje mające na celu pomoc środowisku. Między innymi sadzimy drzewa, sadzimy lasy, sprzątamy świat, bierzemy udział w Światowych Dni Wody. Także to jest mnóstwo akcji, w których się angażujemy, tak żeby wesprzeć nasze środowisko, które nas otacza.
Jakie akcje macie zaplanowane jeszcze w tym roku?
W tym roku planujemy jeszcze zarybiać Wisłę, planujemy sprzątać tereny nad Wisłą, planujemy też sadzenie innych drzewek, ale to już w okresie jesiennym.
Co sądzicie o tego typu akcjach?
Sposób na integrację przede wszystkim. Oczywiście tej integracji towarzyszy takie pozytywne oddziaływanie na środowisko, na przyrodę, ale w mojej ocenie głównie integracja.
Taka, ja myślę, że taka odskocznia troszeczkę jednak. Tą głowę też czasami warto przewietrzyć. Także, a jednocześnie, tak jak już tutaj Paweł powiedział, dobry sposób i na integrację, ale też przede wszystkim no, dbamy o przyrodę, o środowisko. Na tym nam zależy.
Co was zaskoczyło w tym, co nadleśniczy mówił podczas pierwszego szkolenia?
Jadąc tutaj też się zastanawialiśmy, czy rzeczywiście te zręby takie są jakby konieczne. Niemniej jednak w kontekście jakby tego gatunku, o którym tu mówimy, a mianowicie o sośnie, to jesteśmy jak najbardziej za. Zdajemy sobie sprawę z tego, że wiek rębny tej sosny, tak jak tu pan nadleśniczy mówił, to jest 70-80 lat, ona się starzeje.
Natomiast możemy mieć inne zdania, ale to akurat nie dotyczy naszego terenu, jakby, bo takie dużo kontrowersji budziło wśród nas chociażby, nie wiem, Puszcza Białowieska, tak, i tam tego typu historie, gdzie duże dęby na przykład były wycinane. No być może również był to powodem jakby tej wycinki był kornik, tak? Natomiast tutaj jesteśmy jak najbardziej za, też lubimy drewniane elementy w swoim życiu jako przedmioty użytkowe i rzeczywiście sosna w tym wieku i w tych warunkach klimatycznych starzeje się i też jest w sumie niebezpieczna, tak? Bo jeżeli jest tak sucho, sucho na terenie, to różnie może to się zadziać, tak? No i po to tu jesteśmy, żeby się przede wszystkim integrować, bo mało mamy jakby tych okazji do tego, żeby spotykać się, bo dużo mamy pracy, dużo ważnych spraw się dzieje, a takie inicjatywy są świetne. Dziękuję.
Jak oceniacie sam proces sadzenia drzew? Trudny czy łatwy?
Trzeba pamiętać, żeby faktycznie te roślinki wsadzać tak, jak pan nadleśniczy mówił.
Czyli zielonym do góry.
Co jest najtrudniejsze?
<clears throat> No, najtrudniejsze są miejsca, gdzie są korzenia po drzewach. To trzeba troszeczkę wysiłków w to włożyć, ale to nam się też przyda i integracja plus trening to jest dla nas też bardzo ważne, bo często, często właśnie no, jest taka potrzeba.
Czy zawsze sadzi się drzewa jeden do jednego, czyli jedno drzewo za jedno wycięte drzewo?
Bardzo dziękuję za to pytanie, bo zdecydowanie nie. Drzew na zrębie jest około 250 na hektar. 250-300 drzew na hektar. Sadzi się nowych, mówię o sośnie, około 4-5 tysięcy, około 8 tysięcy na hektar. 8 do 10 tysięcy, czyli dużo, dużo więcej. Pytanie dlaczego? Dobre.
Dlaczego?
<laughs> Oczywiście gospodarka leśna próbujemy zasymulować pewne wydarzenia naturalne, które się dzieją w naturze. Oprócz tego, że tutaj jest sadzone, to mamy takich wiele powierzchni, gdzie jest wykonane tak zwane odnowienie naturalne, czyli jest dokładnie ta sama powierzchnia, tylko że obok jest duży, dorosły drzewostan i na zasadzie obsiewu bocznego, czyli z szyszek wysypują się nasiona, rozsiewa się na tej powierzchni i rośnie sobie, kiełkują sobie z nasionek sobie sosny. Wtedy na takiej małej powierzchni jest tam ich tysiące. Tysiące na jednym metrze kwadratowym potrafi być bardzo dużo i w drodze selekcji naturalnej one oczywiście rywalizują ze sobą, no i w którymś momencie jest gęsto, gęsto, jeszcze gęściej, no i na zasadzie konkurencji o składniki pokarmowe, wodę i o światło, no któreś obumiera, a któreś wygrywa. No tak się to odbywa w naturze. My sadząc, tak jak to tutaj robimy, czyli tak, sadzimy na tyle gęsto, żeby one rosły blisko ze sobą i konkurowały. Znaczy, myślę, że sporo ludzi to czuje intuicyjnie. Sosna jest gatunkiem mocno światłożądnym i żeby była taka piękna jak ta, co stoi za mną, taka gonna, wysoka, to ona potrzebuje właśnie konkurencji o światło. Jeżeli będzie miała konkurencję o światło, Będzie rosła w górę, w którymś momencie zrobi się gęsto i tu już się zaczyna pielęgnacja tego lasu jako ciągłość, czyli hodowla tego lasu. Czyli później jest przerzedzenie, wręcz wycięcie co drugiego drzewka. Później znowu one odbudowują, znowu rosną, rozbudowują swoją koronę. Cel jest taki, żeby na dole, to co widzimy tutaj te drzewa za mną, na dole byłyby bez gałęzi, jedynie ta korona, żeby była na górze. Jak Państwo widzicie takie drzewko, które sobie rośnie na polu, na miedzy, jako pojedyncze drzewko, pojedyncze sosnę, to ona jest tak nie za wysoka, bardzo szeroka, taka rosochata, piękna, ale tak więc tak naprawdę to pod względem takim technicznym to jest słaba jakościowo, ale piękna. A w lesie chcemy, żeby były i piękne, i dobre jakościowo.